Pragnę przedstawić krótko historię kolei wąskotorowej naszej przeworskiej ciuchci, która wdzięcznie nazywana jest wąskotorówką, dynówką czy współcześnie Pogórzaninem. Tak się składa, że niespełna miesiąc temu media społecznościowe wyświetliły post, wspomnienie, jak to rok temu Powiat Przeworski z panem starostą Bogusławem Urbanem przystępował do projektu rewitalizacji remontu dworca kolei wąskotorowej. Te zdjęcia z kwietnia 2021 roku można porównać, jaka skala prac została wykonana. Widzimy odremontowany dworzec. Myślę, że on wszystkich nas zachwyca, ale też i buduje dumę z tego, że współcześnie potrafimy dbać o nasze lokalne dziedzictwo kulturowe ziemi przeworskiej.
Jak do tego doszło, że nasza kolej wąskotorowa się rozwija? W tej najnowszej historii jest kilka dat, które ma znaczenie przełomowe w pewnych decyzjach. Wymienię to rok 2013, koniec 12-13, nie powiat przeworski przejął kolej wąskotorową. W następnych latach poprzedni zarząd powiatu zgłosił rewitalizację kolei dojazdowej Przeworsk wąskotorowy Dynów w ramach Europejskiego Funduszu Rozwoju, znajdującego się w programie operacyjnym województwa podkarpackiego na lata 2014-2020.
Kolejka, która ponad 100 lat zacznie swój kurs w nowym sezonie turystycznym. A wiecie Państwo, że jest to właściwie jedna z ciekawszych atrakcji naszego regionu, która z pewnością przyniesie dużo radości rodzinom, dzieciom i nam wszystkim. Ten odnowiony dworzec, modernizowany dworzec, który miałam przyjemność przed chwilą też oglądnąć, w skrócie, no ale jednak. Jestem pod wrażeniem, chyba to się nazywa dyżurka, tych archiwalnych dokumentów, które się utrwaliły i zostały przechowane do dnia dzisiejszego, bo to są takie właściwie ważne, ważne dokumenty z poprzednich lat. Rzeczywiście można się przenieść w zupełnie inną przestrzeń. Więc ten odnowiony, zmodernizowany dworzec jest dofinansowany częściowo ze środków rządowych, a więc z Funduszu Inwestycji Lokalnych.
Tak, to historyczna chwila, zgadza się, dla miasta, dla powiatu, ale również i dla województwa podkarpackiego, bo powstaje, proszę Państwa, jedna z największych atrakcji turystycznych województwa podkarpackiego, to powiedzmy sobie szczerze. Na to też liczymy, dlatego też to, o czym pan starosta powiedział, że jest wielka przychylność do tego projektu wszystkich. Sobie z tego sprawę, że to jest wielka sprawa. Również samorząd województwa podkarpackiego te środki na pierwszy etap i myślałem, że te dobre informacje dotarły już do pana starosty, ale okazuje się, że nie. To się cieszę, bo chcę przekazać, że na ostatnim zarządzie w tym tygodniu, 3 dni temu, podjęliśmy decyzję po dyskusji, ale z wielką przychylnością i pana marszałka, i pani marszałek, i moim, ale też pozostałych, bo nie było głosów przeciwnych, o kontynuacji tego zadania i przyjęcia drugiego, do realizacji drugiego etapu, czyli dużych, jeszcze większych środków niż do tej pory. Wielkie gratulacje, bo to jest wynik też wielkiej determinacji zarządu, radnych, starosty i wielu, wielu innych osób. Jeszcze raz gratuluję.
Pan, panie starosto, wraz z panią przewodniczącą, radnymi i tutaj samorządowcami powiatu przeworskiego takich wyzwań nie boicie się, bo jesteście świadomi, że od waszych decyzji przede wszystkim zależy to, jak będzie wyglądał powiat przeworski. A nam z kolei zależy z perspektywy województwa podkarpackiego, aby no właśnie idea zrównoważonego rozwoju nie była fikcyjna województwa podkarpackiego, ale się realizowała. I dzisiejsze wydarzenie jest właśnie tego dowodem. Myślę, że nie będzie potrzeby na zarządzie walki o te głosy tutaj, żeby wesprzeć inicjatywę bardzo ważną dla powiatu przeworskiego, ale faktycznie dużo o tym rozmawialiśmy, każdy głos był przychylny i tutaj no, podkreślaliśmy wszyscy, że po prostu trzeba wspólnej pracy, wspólnej determinacji, pilnowania terminów i myślę, że wszystko będzie dobrze. Dziękuję serdecznie.